Siemaneczko, z tej strony Collian. Dzisiaj przedłużymy sobie kabel głośnikowy, a dokładnie dwa kable. Żeby to zrobić, będziemy potrzebowali przede wszystkim kabel, nóż, miareczkę oraz taśmę izolacyjną. Dodatkowo przydałaby się tutaj rurka termozgrzewalna, ewentualnie jakieś złączki, ale zróbmy to tak, jak to, no powiedzmy, w miarę powinno wyglądać.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Mamy jedną długość. Rozwiniemy sobie kabel. No i mamy drugą długość. Dobra. O dwie pełne długości, 2 metry. No tak niecałe. Tniemy tutaj. Pyk. No i trzeba to teraz tak w miarę ładnie rozciąć w połowie. No nóż tutaj bardzo ważne, żeby był jednak ostry. Ok, no myślę, że gdzieś tyle nam wystarczy. Tą otulinkę trzeba sobie odciąć. Ok. No i już mamy dwie końcóweczki wystające miedziane. Bardzo dobrze. To samo robimy z drugiej strony, od strony kabelka. Tutaj mamy cały kabel. Ponawiamy sytuację. No i mamy dwa kabelki. No i teraz potrzebujemy zrobić środek. No bo tutaj mamy od całego wzmacniacza, tutaj mamy kolumienkę. Także mamy dwa kable przygotowane. No i bierzemy wcześniej ucięty kabel na około 1,5-2 metry, w zależności kto jak będzie potrzebował. I robimy dokładnie to samo, co z tymi. No i mamy już ten nowy kabel, który będzie naszą przedłużką, z dwóch stron obcięty. Mamy cztery końcówki, z jednej strony czerwona, z tej strony czarna, z jednej strony czerwona, z tej strony czarna. I dokładnie tak samo łączymy.
Czerwony z czerwonym, czarny z czarnym. Jak to dokładnie zrobić? A najlepiej włożyć jedno w drugie, delikatnie skręcić i zaizolować. No i kiedy mamy już zaizolowane dwie strony, izolujemy jeszcze je razem w ten oto sposób. No i moi drodzy, jesteśmy po zaizolowaniu dwóch stron. Lecimy sobie dalej, to jest ta właśnie nowa przedłużka. O, i jest dotąd. Podpinamy sobie pod wzmacniacz i sprawdzamy, czy sprzęcik działa. Odpinamy tą nieruszoną jeszcze kolumienkę. Zrobimy sobie na jedną stronę. Proszę bardzo. Profesjonalna robota. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Z Collianem zawsze damy sobie radę. Kochani, jeżeli byłem pomocny, zostawcie subskrypcję i lajka pod tym filmikiem. Będę Wam za to ogromnie wdzięczny. Trzymajcie się, strzałeczka, hej!